Już trochę lat w piłkę gram, wiadomo, przyjeżdża mistrz, mistrz Polski, troszkę może większe emocje. Natomiast no, mecz jest meczem tak naprawdę, więc no, ja tutaj podchodzę do tego, że gramy u siebie i zrobimy wszystko, żeby osiągnąć korzystny rezultat. A na pewno zwycięstwo z mistrzem Polski smakuje dużo lepiej niż z jakąś inną drużyną, no ale to trzeba do każdego meczu podchodzić w ten sam sposób. Myślę, że tutaj nam nie zabraknie mobilizacji i koncentracji do tego spotkania. Tym bardziej, że tak jak trener powiedział, ten mecz w Zabrzu gdzieś tam nas, nas troszkę scalił, pomimo problemów, które były i przed meczem, i, i w ciągu meczu, które się zdarzyły, czerwona kartka, jakieś tam czasami niezbyt korzystne decyzje pana sędziego, ale i tak, i tak dowieźliśmy ten jeden punkt, cenny jeden punkt do końca. Trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby z Legią zaprezentować się dobrze, skutecznie, co najważniejsze zdobyć punkty.
Bo poza tym ostatnim meczem tutaj z zeszłego sezonu z Legią, to gdzieś Koronie się zawsze dobrze grało w Kielcach przeciwko temu rywalowi. Były zwycięstwa, były remisy, a nawet jak gdzieś była porażka, to po takiej grze mocno wyrównanej.
Czy tak ogólnie chyba jest, że piłkarzy jest tak, że jak się gra z teoretycznie lepszą drużyną, e, która ma w swoich szeregach lepszych piłkarzy, jest, odnosi sukcesy na arenie międzynarodowej i gdzieś tam w Polsce się bije zawsze o wyższe cele, to ta mobilizacja jest większa. To jest chyba, zresztą w każdej dyscyplinie tak jest i tak samo na pewno będzie u nas, że tak jak powiedziałem przed chwilą, to zwycięstwo, które możemy osiągnąć z Legią, na pewno może nam pomóc na następne mecze, a więc tutaj zrobimy wszystko, żeby, żeby dobrze się przede wszystkim zaprezentować, a tak naprawdę boisko zweryfikuje w niedzielę po dwudziestej. Będziemy wiedzieć, jak zagraliśmy, czy skutecznie, czy nie.
Paweł, już abstrahując od, od, od meczu z Mistrzem Polski, ale yy, no jakby można powiedzieć, że niektórzy już postawili krzyżyk na Zawiszy, ale yy, no do, dokoptował ruch i to, że no, ta tabela jest bardzo spłaszczona, to was trochę paraliżuje, czy was mobilizuje, bo jednak mimo wszystko no, teraz każdy przegrany mecz to gdzieś tam można wylądować bardzo nisko, każdy wygrany można przeskoczyć nawet parę miejsc do przodu. To jest hmm. jakiś...
Czy nie? Myślę, że to w głowach, nie wiem, nie chcę się za kolegów wypowiadać, no ja nie patrzę w tabelę ligową, koncentruję się na najbliższych meczach.
Przed sezonem, przed rundą wiosenną zdawaliśmy sobie sprawę, że tak naprawdę strata do tej pierwszej ósemki, bo ja też powtórzę, że to jest ciągle nasz cel. To nie jest tak, że wiadomo, chcielibyśmy zapewnić sobie jak najszybciej utrzymanie, natomiast ciągle są realne szanse na to, żeby się włączyć w walkę o, o tą pierwszą ósemkę i, i do tego będziemy dążyć. Oczywiście poprzez dobre mecze i punktowanie e, będziemy spokojniejsi, jeżeli chodzi o ten dół tabeli, to jest, to jest normalne. Natomiast myślę, że każdy wie, o co gra. No przede wszystkim tutaj my piłkarze gramy o swoją przyszłość, bo to też nie jest tajemnicą, że w większości się, się kończą kontrakty w klubie i poprzez dobrą grę gdzieś tam możemy dać jasny sygnał, że, że jesteśmy dobrymi piłkarzami i warto dalej z nami współpracować, a jak nie, to, to, to gdzieś tam będzie łatwiej znaleźć zatrudnienie i każdy musi też mieć to w głowie, bo mamy rodziny do utrzymania i to jest nasza praca, żeby, żeby robić tak, żeby klub był zadowolony i, i my sami, żebyśmy byli spełnieni.
No właśnie, Gola, to jest to, o czym mówisz, to nie ma trochę jakby niebezpieczeństwa, że to się może przełożyć na taką bardziej indywidualną grę każdego piłkarza, a mniej, mniej takiego kolektywu, że każdy się będzie gdzieś tam promował tą wiosną niż, niż myślał o drużynie?
No tak ktoś się będzie promował, no to, to zapewne, że wyniesiemy szafkę i będzie sobie siedział na parkingu. No nie, najważniejsza jest drużyna, a więc tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś patrzy tylko i wyłącznie na siebie i chce poprzez samolubne akcje pokazać całemu światu, że, że jest świetnym piłkarzem. Najważniejsze jest to, żeby miała korzyści z tego drużyna nasza i, i tak każdy musi, musi postępować, a jeżeli będą dobre wyniki, to na pewno i, i piłkarze, którzy grają w tej drużynie, będą doceniani.
Paweł, jakie znaczenie mogą mieć stałe fragmenty gry z Legią?
Na pewno bardzo duże, tym bardziej, że my jesteśmy wysokim zespołem. W ostatnim meczu w Górniku większość zawodników, którzy wchodzili na stałe fragmenty gry, to mówiąc piłkarskim językiem, naprawdę piłkarze, którzy mogą i nie tylko w piłce nożnej grać i, i mogą inne dyscypliny też zdominować. A tak szczerze mówiąc, to zawsze był gdzieś nasz atut, te stałe fragmenty gry. Dużo pracowaliśmy też na obozie i w defensywie, bo to też jest niewątpliwie bardzo ważne, żebyśmy nie tracili bramek, a, a w zeszłej rundzie sporo ich traciliśmy. I, i w ofensywie, żeby zacząć strzelać, bo tak naprawdę no, jak śledzimy europejską piłkę, to jednak, jednak dużo, dużo bramek wpada bezpośrednio z, ze stałych fragmentów gry. W takim kierunku poszła piłka nożna.
Również tak jak trener zauważył, jest to coś takiego, co można wytrenować i jakieś schematy wprowadzić na boisku i na pewno my zrobimy wszystko, żeby, żeby Legię też zaskoczyć po stałym fragmencie.
A jeszcze Duszan Kuciak jest taki elektryczny, troszkę w kratkę mu się zdarza.
No ale na pewno jest to dobry bramkarz, jest to dobry bramkarz i trzeba też docenić jego, jego formę, bo, bo raczej, raczej broni pewnie w Legii, no ale to już my musimy zrobić tak, żeby go zaskoczyć i, i żeby tak kopnąć piłkę do bramki, żeby mógł tylko schylić się i ją wyciągnąć.
Golo, jak wam się jako defensywie współpracuje z Czerniauskasem? Ty lubisz taki typ bramkarza, który, no bo wiem jaki był na przykład Zbychu, tak? Czyli ciągle gdzieś tam żył i, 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 i was ustawiał. A tu jest jakby inny typ, musicie być bardziej między, gdzieś między sobą skoncentrowani niż, niż liczyć na te podpowiedzi.
Czy na początku był problem, jeżeli chodzi o komunikację. Teraz Witek też było dużo rozmów na, na, na obozie, żeby troszkę podszkolił język polski i takie proste komendy krzyczał. No i teraz stał się głośny. <laughs> Stał się głośny w szatni i, i na boisku, bo, bo tak naprawdę chyba przez to pierwsze pół roku trochę się <laughs> ukrywał, że, że wcale, wcale nie jest taki spokojny, na jakiego wygląda. I myślę, że tutaj to już nie będzie żadnego problemu z komunikacją. Ten początek był ciężki z zeszłej rundy, teraz już myślę, że tutaj każdy z nas może śmiało powiedzieć, że, że go słychać i, i na pewno będzie, będzie robił wszystko, żeby dobrze bronić naszej bramki.
Paweł, szykuje się, że to będzie chyba rekord frekwencji w, w, w tym sezonie na Koronie. Już nie mówiąc o dwupoziomowym młynie i tak dalej, ale to was w jakiś sposób mobilizuje, że, że mistrz Polski, mecz pierwszy na wiosnę u siebie i tak dalej, i tak dalej.
No ja głęboko na to liczę, że kibice przyjdą w, naprawdę i zapełnią nasz stadion, bo dawno tego nie było i ja jeszcze pamiętam dawne czasy, jak, jak były mecze z, z Legią czy, czy z Wisłą, z Lechem Poznań, to bilety były już sprzedane tydzień wcześniej, a więc no, życzyłbym sobie, wszystkim w Kielcach, żeby takie czasy wróciły, żeby stadion był, był pełny i najbliższy mecz jest taką, taką okazją. Przyjeżdża mistrz Polski, drużyna, która gra w europejskich pucharach ciągle, a więc miejmy nadzieję, że kibice przyjdą i będą nas wspierać, bo niewątpliwie są bardzo nam potrzebni i to będzie dwunasty nasz zawodnik.